Jak najbardziej liczyłam na bieg poniżej dziewięciu trzydziestu, żeby nie, jakby nie wiedzieliśmy, czy to dawać się do finału, czy nie da. Na pewno na ten wynik się szykuję w tym roku i mam nadzieję, że jeszcze go pobiegnę. No od początku gdzieś tam e, nie czułam takiego luzu w nogach, nie mogłam, e, nie czułam, e, że, że, że jakoś rewelacyjnie mi się biegnie. Starałam się trzymać, ile mogłam, bo tak zakładaliśmy z trenerem, e, że nie ma co gdzieś tam się czaić, tylko trzeba po prostu trzymać czołówkę i, i tyle. I zobaczymy, co to da. No niestety dzisiaj miałam gorszy dzień, e, nie wyszło do końca tak, jak chciałam, ale z drugiej strony mam też e, doświadczenie, byłam pierwszy raz na imprezę, imprezie seniorskiej i myślę, że mimo wszystko to zaowocuje na następnych startach, zaraz już Mistrzostwa Europy i myślę, że już będę jechała z zupełnie innym doświadczeniem. Z trenerem też musimy przeanalizować, co do końca nie wyszło, może ilość podróży, bo w ostatnim czasie było tego sporo. No ale to na spokojnie musimy z trenerem po prostu usiąść i przeanalizować. Coś się tam działo, w ogóle były momenty, że dziewczyny jakoś tak biegły, że nie, nie mogłam też do końca e, pokonywać przeszkód tak, jakbym chciała, gdzieś tam musiałam naskakiwać na belkę. Na pewno takie rzeczy gdzieś wybijają z rytmu, e, są niepotrzebne, e, ale to też uczy, uczy na kolejne biegi, żeby wiedzieć, czego się spodziewać. Ale myślę, że takie rzeczy aż tak bardzo nie, nie wpłynęły na ten wynik, tak? Gdzieś, no mówię, od początku mi się ciężko biegło w nogach i, i tyle, no. Nie, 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 nie jestem w stanie teraz więcej powiedzieć, co, co nie tak e, poszło. No, z trenerem tak naprawdę Kostrzebą zaczęłam, pra- pracuję drugi rok i jakby ta forma jest tylko zwyżko, zwyżkowa i myślę, że jeszcze wiele nade mną, przede mną, żeby się gdzieś tam obiegać z tym dystansem. I jak najbardziej za dwa lata myślę, że walka w finale <laughs> będzie jak najbardziej możliwa.